Hej, hej, siema, siema, z tej strony DeiV, a oto kolejny odcinek z gry Among Us. Startuj, wyciszam.
Nie no.
Kolejna rundka, easy peasy. <laughs> Oj, hehe akurat jest. No, oczywiście, że wyrzuca ludzi. Chociaż w sensie wydaje mi się, że oni nie wychodzą z gry, tylko raczej ich wywala. Te serwery są takie niestabilne w tej grze, że normalnie what the fuck. Hehe jest akurat ze mną. Mhm, widzę, fajnie, fajnie, że ludzie lubią se grać. A po prostu ktoś po prostu chce być bardzo impostorem i se wiecie, no nie. Znalazłem ciało.
Dobra, to raczej nie jest Miłosz.
Znalazłem, nie pamiętam, jak się nazywa ten pokój, nawet nie będę mówił, ale w dolnej części mapy jest.
Obaj z kamerą.
Ciało na dole.
No, to w ogóle tak szybkie, że ja nie widziałem nikogo.
No to co teraz?
Dobra, to
No, to...
To skip?
Neptun.
Skipujemy?
No nie mam żadnych dowodów.
Ten, na czacie fioletowy troluje, że to on.
Dobra, podejrzewam.
Ja głosuję na fioletowego, bo troluje. Wow, ale dużo ludzi na niego zagłosowało.
On sam na siebie zagłosował.
Mhm.
Tylko ja zeskipowałem.
Okej, next round. <laughs> Na pewno mi się kurde uda. Jej. <laughs> Zagłosowałem sam na siebie, ale to był play. Tak coraz się patrzę, czy mam wyciszone, bo mi się posrał, jakbym nie miał. Nie chcę być tym impostorem, który nie umie sobie wyciszyć mikrofonu. Będę teraz bliżej, by nikt mnie nie słyszał. Skradam się, skradam, szukam ludzi. Właśnie Miłosz na pewno będzie... Miłosz na pewno będzie sobie patrzył kamerki, czy nie? Nie, nie patrzy sobie nikt kamerków. Okej. Okej, mogę już killować. Gonimy, gonimy Stellara, gonimy. <laughs> Halo, panie Stellar. O, kolejne ciałko. Co jest znowu?
Dobra, wiem, ciało. W sumie napiszę im też, że w tym elektrykalu,
Ty znalazłeś ciało? A gdzie to jest na mapie?
no tam gdzie te wszystkie kable i tak dalej, tam gdzie się światło sprawia. Nie wiem gdzie na mapie, gdzieś po środku.
Aha, czy ja tędy przechodziłem chyba? Ale nie widziałem ciała.
W ogóle ile na mapie? Aha, jeden tylko. W ogóle to Ola nie żyje. A czy to w ogóle?
Co? Tak, Ola nie żyje.
Chyba czerwonego.
I Johna ktoś zabił?
Nie Oli, to znaczy, że jest dwóch impostorów albo jeden zdążył dwóch zabić.
Nie no, to jest hehe dla mnie.
To co robimy?
W ogóle to było na wentylacji, nie?
Hehe.
Aha.
Więc zajebisty kill.
Nie, ja nic nie widziałem tak naprawdę.
Nie, właśnie czekaj.
To Konrad.
Czekałem Dawida na pewno i Miłosza. Mnie obaj nie zabiliście, co nie.
No, ja robiłem sobie zadanko.
No to jest hehe.
Miłosza to tylko widziałem.
Dobra, Neptun cały czas stał i jawkował w kafeterii, więc na pewno nie on.
Czyli, że
<laughs> Hehe?
No bo...
Jak dla mnie to hehe.
No...
no dobra.
Niby nie mamy dowodów, ale można zagłosować.
No.
Polecam dezodorant.
No, na mnie.
<laughs> Hehe, na ciebie zagłosował. Widać, że podejrzany jakiś.
Hehe. Byczunia.
To będzie ciężkie. What the fuck? Kto drzwi zamknął? The fuck? <laughs> What? Czy nieżywe impostory mogą drzwi zamykać? Co tu się w ogóle zdarzyło?
Dobra, chyba przegramy, jak nie kliknę guzika.
Halo, co się dzieje? Aha.
Trzeba kogoś wyrzucić.
Kto drzwi zamknął? The fuck?
Bo ewidentnie jak teraz będziemy grać, to już przegramy.
To Dawid.
Jak? Ja robiłem cały czas tylko zadania i biegałem. Nikogo nie zabiłem jeszcze.
Raz minąłem.
Ja w ogóle nawet koło nikogo nie byłem praktycznie, tylko raz obok Konrada.
To mógłby być Dawid. Na pewno nie Miłosz wołtuje, że Neptun stoi cały czas w kafeterii, to zostaje Dawid.
Konrad mógł mieć... No.
Dobra.
Ale to... Nie, no to głosujcie na Konrada, to Konrad.
To ja zagłosuję na Dawida.
Tak, właśnie, to zawsze był Konrad.
Speedrun.
To ja jestem.
Znowu na pewno świetnie kłamie.
Tak.
To zawsze jest Konrad, bo on zawsze w elektryku ciała znajduje, to Konrad.
Zawsze Konrad.
On lubi zabijać w elektryku.
Że możecie mówić po nickname'ach, bo ja was nie znam.
No ja jeszcze ani razu nie znalazłem tam ciała.
Tak nie znalazł ani razu ciała.
Halo, policja.
Nie no, w elektryku.
Możecie mówić po nickname'ach, bo ja was nie znam.
No możemy w sumie.
No nie, głosują na mnie wszyscy. Jak tak można?
No nie, To jest przegrana gra chyba. Albo wygrana.
No i Konrad wygrał.
I don't know.
Jak mogliście głosować?
Na pewno mi się kurde uda. Na pewno, na pewno.
Co?
To był Dawid. To nie ja.
Straszne! To byłem ja. Jak mogliście na mnie głosować bez żadnych powodów?
No ta runda była spoko.
Startuję. Wyciszamy się. Crewmate, okej. <laughs> Teraz mamy drużynę, kurde, pierścienia. Wow, ale ludu. Większość ludu znanego. Teraz jest dobrze. Tak, jej, w końcu jestem, kurde, nie impostorem. W sensie ja lubię być impostorem, ale stresujące dość, wiecie, trudne, żeby tak se, kurde, wyimpostorować, no nie, żeby dobrze zagrać. A po prostu bycie crewmate'em jest łatwe. Właśnie, teraz robię speed, kurde, speedrun, szybko, zadanka. Zrobię wszystkie i wygramy. To będzie dobre. No mysz do mnie idzie, nieładnie. O, zgasili światła. Nie podoba mi się to. Uuu, ktoś od razu naprawił, kurde, ale czad. O kurde, ale tu ludzi w ogóle. Jak mam w ogóle kogokolwiek stwierdzić, że jest, tak? Jak mam się teraz skapnąć, kto jest podejrzany? What? What the fuck? Kto tu ciało znajduje? Czyje ciało?
Dobra, to stało tu
No mysz i Shade nie żyją.
Moje
Ja pierdolę.
No na
Monka S.
Czemu ja nie mogę? Mi się nie wyświetliło w ogóle to okno.
Aha. Ja w ogóle nikogo nie wiedziałem, ja skipuję, nie wiem w ogóle, co się stało.
Na czacie im.
No skip.
Ja będę mówiącym duchem.
Ja nikogo też nie widzę. Znaczy, ja byłem w kafeterii, poszedłem do storage'a po zadanie
Ja w ogóle nic nie widziałem, zrobiłem sobie dwa zadanka.
Miłosz, daj mi tam na czacie napis.
i skończyła się runda.
Nie wiem, skip.
Miłosz?
Co?
No gdzie ciało?
No i jak gdzie ciało? Przecież ty go zabiłeś, chłopie.
Jak ja?
Ty go zabiłeś.
I said no.
My nawet się nie widzieliśmy.
Właśnie, to zawsze Konrad jest przecież.
Stary, w storage'u napełniałem paliwko i poszedłeś w korytarz na prawo od storage'a i tu leży ciało zaraz koło storage'a.
Ale to było... Przecież jak ja cię mijałem tam, to było dużo wcześniej.
Podejrzane. Konrad Sas.
Nie, nie, nie.
Stellar Sas.
Wiesz,
Wotujcie, no.
Nie no, ale ja wcześniej Miłosza miałem dużo razy.
ale ty jesteś koło Shieldsów. Jesteś koło Shieldsów, czyli idealnie koło tego korytarza.
Nie, ja nie jestem tam. Nie no, to Miłosz jest teraz podejrzany, jak myśli, że wie, gdzie jestem, a jestem gdzieś.
<laughs> Ja tak naprawdę nie wiem w ogóle nic, ja skipuję.
Ale nie, mi się w ogóle nie wyświetliło okno od votingu. Ja se cały czas mogę biegać po mapie. Ja widzę, gdzie ty jesteś.
Aha. <laughs>
Tak ci zrobiło.
To faktycznie, Konrad, nie jesteś tam, gdzie mówisz.
Zarąbiście, zarąbiście.
Dlatego ja nie jestem podejrzany, bo ja serio wiem, gdzie jest.
Dobra, weźcie, skipnijcie.
Dobra, skipujemy, bo...
Skipnijcie i czekamy.
Aha, w sensie no, trzeba poczekać, bo Miłosz nie może. No, zielony na ciebie Konrad zagłosował. Uuu, podejrzany Konrad.
Aha. Monka S.
Nie podoba mi się ten Stellar, nie podoba mi się. A, bugi mamy.
Ale nie wiadomo, czy dalej ci jest długo.
What the fuck? Czy, what the fuck? Czy ciemnozielony właśnie zniknął? A, what the fuck? Czy wy też to widzieliście, że zielony ciemno po prostu zniknął? W sensie tak zielony, nie ja, <laughs> tylko ciemnozielony. O, Nomysz, siema. Geralt, siema. O, to będzie cięższe niż myślałem. A byłem podejrzany Konrada, wiedziałem, że
I was attacked by some idiot.
to on. Super, super. Jakie to jest w ogóle drugim impostorem? Uuu, to akurat interesting. Tak moje ciało znaleźli.
Dobra, skipuję, bo nie wiem.
Skipują, nie znaleźli. Właśnie, może Szynka jeszcze jest tym drugim. I bo właśnie, jak widziałem wtedy, jak znikał, wiem, że Konrad jeszcze jest na pewno. Czy jest remis? Tak, jest remis, bo...
What?
Czyli Konrad na pewno jest. <laughs> Wcześniej Stellar oczywiście. Stellar jest na pewno, tylko kto jeszcze? Czy jest właśnie, ciekawe, czy drugi impostor już nie żyje? Nie żyje, w sensie, czy jest wyrzucony albo go wywaliło. Nieważne, Konrad idzie na ciebie. <laughs> Jakiś ludek zielony, śmieszny. Może Szynka też jest, kurde, impostorem. To było ciekawe. Ale tu duchów. What? Nawet nie widzę, kto jest tak naprawdę prawdziwym graczem, a kto nie. Aha, what? Aha, Konrad po prostu se. No, dobry plan. Kuźwa, w takim tempie to ujdzie Konradowi na sucho normalnie. Super, no totalnie nie odgadnął nigdy Konrad.
Ja jestem brązowy.
Czemu Konrad tak dobrze gra w tą grę? Nie rozumiem.
No czemu skip?
Nie rozumiem.
Co za łeb?
Dlaczego nigdy nikt Konrada nie odgaduje?
No kurwa,
Właśnie.
Ja wiedziałem, że to on był na początku, jak Miłosz wtedy
Neptun.
Ej, w ogóle tym brązowym to była beka, bo ja chciałem z Neptunem takiego double killa fajnego.
powiedział.
Zabiłem jednego, a Neptun se poszedł. Z brązowym
<laughs> Kuźwa, crewmate, a myślałem, że już ostatnia rundka będzie oczywiście z imposterowania. Czy ja mogę, kurde, znaleźć w końcu impostora? <laughs> Coś się zauważyć. Ktoś zabija albo coś w ten deseń. To było fajne. Ale oczywiście nie dadzą mi takiej fajności. To musiałby być farta, żeby zobaczyć impostora i nie umrzeć, no nie. To znalazł ciało. To, co, kto umarł? What the fuck? Czemu pół ludzi nie żyje?
Wow.
Gdzie było? No to random, no nie wiadomo gdzie ciało.
No ja w ogóle nie wiem.
Przy światle.
W czacie piszą.
Jak któryś... I mnie tam w ogóle nie było, to nawet nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ja jestem z Dawidem koło Nowida.
Kurwa, YouTube'a włączy.
Ja skipuję.
Ja chyba też skipuję.
A może zagłosujcie, bo jeden nie żyje i przegrywacie. <laughs>
No ale nie wiadomo kto to.
No w zasadzie jak jednego złego wyski ten wygłosujemy, to też przegramy.
No to jesteście na straconej linii.
No to jesteśmy w dupie. Chyba że jest jeden tylko impostor.
Przykro mi.
Może jakiegoś wywaliło. Ej, naprawcie te światła, bo ja nic nie widzę. No nigdy nie wygramy robiąc taski. Widzę, że to jest po prostu niemożliwe. <laughs> Tasków procent zrobiony 0. Okej, tu sobie jakiś koleś przeszedł, nie zabił mnie. Jej, dało mi się. No nie.
Ale oro.
Ale tam
Ale oro było.
No nie, kuźwa,
na elektrykach
Jezu.
żal.
chyba trzy
Ej.
Ale zostało zaorane.
osoby. Jak wy trzy osoby zabiliście?
No w 7 sekund przegraliśmy.
Nie,
Ej, w ogóle ten BMW E39 podszedł do mojego ciała i nic nie zrobił.
Super. Aha, <laughs> chyba nie umiał grać.
czy my wszystkich wybiliśmy w elektrowni? Co chwilę ktoś przychodził do elektrowni, my tam
No, trzy osoby tam zabili.
To świetnie.
No, widziałem.
No, mam nadzieję, że my, ziomy, że wam ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie komentarz, napiszcie mi, czy chcecie więcej odcinków z Among Us. Dajcie ocenę, jak wam się spodobał, dajcie suba, jeżeli jesteście tutaj nowi. I do następnego, ziomy. Bye bye.